W niedzielę nad Jeziorem Czarne został otwarty oficjalnie sezon włocławskich morsów. Dla większości z nich jesienna aura okazała się zbyt ciepła.
Nie mogliśmy się już doczekać, żebyśmy się spotkali dzisiaj, także... Ale głównym powodem to jest chyba radość z kąpieli i, i zdrowie, które się nabywa podczas tych kąpieli.
Będzie to pierwsza kąpiel, otwarcie sezonu dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynasty. Pogodę mamy jak dla nas, no taką sobie, za ciepło troszeczkę.
Nie zabrakło osób, które postanowiły po raz pierwszy podjąć wodne wyzwanie.
Zawsze chciałem tego spróbować, mówię, czemu nie, jest okazja, jestem.
Nie ma żadnego strachu, żadnego wietra?
Yy, powiem pani, kiedyś testowałem, a oczywiście nie w takich warunkach, ale no, strach zawsze musi być, ale to jest właśnie to, nad, po co przychodzimy. Poczuć trochę adrenalinki.
Ogó- ogólnie y, przy morsach y, pierwszy. A tak to to już kilka razy wchodziłem.
No i co, dasz się namówić na następne?
Tak.
Okazało się, że woda nie była zbyt zimna, a gorące serca włocławskich morsów pozwoliły nie tylko uczcić kolejne urodziny jednej z uczestniczek otwarcia sezonu, ale także odbyć jesienną biesiadę na łonie natury.
No to już trzeci sezon, no to super, na to się czeka.
Nie za ciepła woda dzisiaj?
Za ciepło.
Czego się pani spodziewała?
Super jest, jak jest zima, jak jest e, lód.
Urodziny w wodzie.
No pierwszą urodziny w wodzie, tak, jeszcze tak nie było. Ale super, polecam.
Czy jakieś inne przeżycia z tego tytułu?
No to już takie bardziej prywatne. Super, polecam wszystkim.
Grono włocławskich morsów przekonuje, że dbałość o hart ciała pozwala na uniknięcie infekcji, na które szczególnie jesienią i zimą jesteśmy najbardziej narażeni.
Od sześciu, nie, przepraszam, siedem, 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 ósmy rok się kąpię i od tej pory nie wiem, co to jest przeziębienie, naprawdę nie wiem, co to jest katar, przeziębienie, nic mnie po prostu nie rusza. Czyli, czyli po prostu organizm się już do tego przyzwyczaił.
Mój organizm domagał się tego zimna, które było stosowane przez cały sezon zimowy. I rozmawiałam też dzisiaj z, pewnym, z który, niektórymi osobami, które też twierdziły, że jednak za ciepło dla nas nie jest korzystne. To, to znaczy, że po prostu jednak to zimno działa. Działa na, na stawy, działa na kości, działa ogólnie na organizm.
Wbrew pozorom kąpiel w zimnej wodzie nie jest dla człowieka czymś wyjątkowym. Kąpać mogą się osoby, które nie mają problemów z układem krążenia, ponieważ wejście do zimnej wody przyspiesza akcję serca. Wiele osób traktuje kąpiel w zimnej wodzie jako rodzaj medycyny naturalnej. Monika Grzanka, Telewizja Kujawy.